O książkach Frances Grimble już mówiłam, przynajmniej jedną Wam pokazałam. To jest cała reszta. Dziś będzie o dwóch kolejnych. Z Frances Grimble brakuje mi tylko dwóch chyba książek i no, o tym innym razem. A dzisiaj sobie pogadamy o sukniach princess. Cześć, nazywam się Kajani. Jestem kolekcjonerką. Jestem rekonstruktorką. Piszę tematyczne artykuły, prowadzę wykłady i warsztaty, a w tej serii pokazuję Wam interesujące książki kostiumologiczno-krawieckie dzisiaj. Dwie części. Oczywiście to jest pierwsza, przepraszam, druga. tysiąc osiemset siedemdziesiąt siedem, tysiąc osiemset osiemdziesiąt dwa według okładki, ale tam są też książki krawieckie, które... Czekajcie, od początku. Oba tomy opracowane są na bazie bodajże dwóch źródeł. I to jest... Jedno to jest... O Jezu, czekajcie, muszę wam znaleźć. Jedno to jest książka krawiecka, a drugie to jest... No, no, no. Jak w każdej książce krawieckiej to macie różne sposoby brania miary, dopasowywania stanika do tego, jak tam się to robi. Szukam, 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 szukam. To jest jak pracować z wykrojami. No i dobra. A drugie źródło, że tak powiem, wykrojów to jest czasopismo Der Bazar. Czekajcie, czekajcie. Ale tak, sam raz trafiliście na gorset. Harper's Bazaar. Harper's Bazaar był przedrukiem częściowo Der Bazaru niemieckiego. Więc jeśli traficie na Der Bazar niemiecki, to prawie jakbyście mieli tą książkę. Tą i tą drugą. Wykroje są w skali jeden do czterech na ogół. O ile to nie są te z tej książki, bo te książki wymagają takiej o, specjalnej miareczki z tyłu. Jest. Ale miareczka jest dołączona, więc no problem. A te z bazaru są właśnie w skali rozrysowane. I na większości macie narysowane, że jest na przykład jedna ósma skali, to są wszystkie większe elementy. Zresztą podobnie mieliście w książce z, o sześćdziesiątym ósmym roku.
A stanik w większości wypadków jest rozrysowany w skali jeden do czterech. No chyba że jest jakiś tam też dłuższy albo wymaga czegoś tam bardziej skomplikowanego. Jakieś mniejsze elementy są w innej skali i to jest bardzo łatwe do powiększania. Więc macie od razu wykrój taki, jak był w danym okresie. No i potem musicie go dopasować do siebie. Te krawieckie, gdzie mają te linie? O. Te krawieckie możecie robić już od razu na siebie za pomocą właśnie tych skalóweczek. I tu mamy tak, tu mamy bieliznę, to co na początku widzieliście, te gorsety i tak dalej, haleczki, te halki usztywnione, macie staniki podstawowe, staniki do sukien, spódnice, całe suknie, tuniczki. Pokażę Wam kilka takich przykładowych. O. Drugi tom z kolei jest o... Spadło, przepraszam. W drugim tomie na początku macie powtórzone to, co było w pierwszym tomie, bo no i każda potrzebuje obu, więc podejrzewam, że autorka dlatego to tak powtórzyła. I tak. Po pierwsze macie stroje wieczorowe i balowe. No. Stroje sportowe. O, czekajcie, czekajcie, bo przegapiłam jeszcze jedno ważne jeszcze suknie. O, właśnie. Suknie ślubne z tego okresu. Okrycia wierzchnie. Gdzie jest jakaś ilustracja? Same wykroje, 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 wykroje. Poczekajcie, czekajcie. O, na przykład mantelki. Na przykład dolmany. Mój ulubiony rodzaj ubrania wierzchniego, w którym można to co najwyżej makaron tańczyć, bo, bo cała góra jest, wiecie, tutaj ciasna. Tylko to jest tak, no, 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 eee, makarena, haj. No. Dodatkowo macie e, właściwie cała druga połowa książki jest o akcesoriach. Czyli macie fryzury, macie jakieś upię- grzebienie, jakieś ozdoby do włosów balowych, macie czepeczki, macie żabociki, kołnierzyki. Oni tego, tego multum było w tej epoce. Biżuterię, proszę bardzo, żeby nie było. Torebki, pas do podwiązek, pończoszki. To wszystko, to wszystko jest opisane. Jedna z najładniejszych koszul, proszę bardzo, z hafcikiem.
Różne sposoby garnirowania sukien. Przypominam, że garnirowanie oznacza ozdabianie. Oraz fragmenty z książkowo-krawieckich szyciowych z różnymi technikami. Oraz, co uważam za najfajniejsze, jak wyglądały błędy i jak je poprawiać. Czy jak robicie sobie sami miarę, to żebyście wiedzieli, jak ubranko powinno leżeć, a jak leży źle i co w tym momencie trzeba zrobić, żeby było dobrze. Tak więc, yy, dobrze, to już podniosłam. Mamy omówione dwie, dwie kolejne książki Frances Grimble. Niebawem kolejne. Kolejne, moi drodzy, będą o juniorach.